Witam wszystkich. W tym odcinku chciałbym Wam pokazać rzekę Brennicę, materiał bez cięcia, od Górek Wielkich aż praktycznie po same źródło. I tutaj jesteśmy w Górkach Wielkich. Będę starał się tak w miarę nad rzeką, akurat tak leciałem. A tu po lewej stronie jest ośrodek pod Brandysem. Tam widać boisko do siatki plażowej. Tutaj zresztą jeszcze jest boisko, bo tuż po lewej stronie w sumie jest centrum chyba Górek Wielkich. I tu mamy też drogę właśnie na Górki Wielkie. Tam w prawo można na Ustroń przejechać. Taka tu jest, tutaj w lewo też na Bielsko, tam na Górki Wielkie tam się przelatuje. I tak będę sobie pomalutku leciał. Tak jak mówię, to był 6 lipiec. Teraz mamy 3 listopad, jak nagrywam komentarz wieczorem. I te filmy starać się będę właśnie pokazywać te z lata, które nie ma czasu zrobić ich. I tutaj, nie wiem, ten film będzie miał 20, chyba 3 minuty. I tam do końca sobie polecimy. Tak powolutku. Po prawej stronie jest normalnie droga. Można powiedzieć, że tam do końca ślepa droga, bo wiadomo, tam są góry, to jest kotlina taka. Nie da się przejechać poprzez przełęcz samochodem osobowym. Wiadomo, jakąś terenówką by się dało, ale trzeba byłoby mieć pozwolenie na wjazd do lasu. Nie wiem, czy tak na legalu można. Tutaj taka zapora jest. I tu też właśnie w lecie widać, ludzie się tutaj wzdłuż tej rzeki plażują. Tutaj jakiś taki bar był, dowiedziałem się. A tu po prawej stronie właśnie na ekranie mi się pojawiło, tuż za tymi betonami. Ja sobie tu mapkę odpalę w razie co, żebym wiedział. I tam jest chlebowa chata. Dzieci tam przedszkolne przyjeżdżają i tam jakieś robią. Tam jest taki skansen i tam nawet chyba chleb wypiekają. Coś takiego. Tak mi to dzieci mówili. O, Grzesiek tam się pojawił po prawej stronie na ekranie. I tak razem właśnie z Grześkiem przemierzaliśmy sobie tutaj W miarę fajna pogoda zresztą była, wiadomo. Bo jak jest zła pogoda, to się nie lata. Lipiec to długie dni, także teraz trudno mi powiedzieć. Na pewno startowałem minimum 2 godziny przed zachodem słońca. Wtedy jest spokojnie już w powietrzu. Nie ma wiatru. Nie ma tak spokojnie, tak mówię. Tu zobaczcie, takie kaskady są na rzece zrobione. Kiedyś jak leciałem nad Szczyrkiem, nie, w Buczkowicach zdaje się. I też w komentarzu mówię, jak ktoś wie, po co takie kaskady, to niech napisze. I tam w sumie tylko jeden komentarz był napisany, że to ma spowolnić rzekę, ale coś mi się w to wierzyć nie chce. Przy dużej wodzie. Bo przecież to wtedy pójdzie i tak pod wodą. Aha, ja tutaj lecę na razie jak rzeka leci, a tam potem taka odnoga leci. I jak w drodze powrotnej, jak leciałem, to ja tam odnogę tą skręciłem, ale to będzie wszystko na filmie powiedziane. Brenna oczywiście to jest miejscowość turystyczna. Coś takiego jak Wisła, czy Ustroń, czy Szczyrk. Również tutaj są ośrodki narciarskie, ale takie po prostu mniej znane. Nie to co w Wiśle, nie to co w Ustroniu. Ale są. Także jak ktoś jest zainteresowany, z Polski oczywiście, przyjechać do Brennej, to musi się zapoznać, co tu takiego ciekawego jest, jako baza wypadowa. Stąd można również na góry sobie wyjść, poprzez góry. Tam mi kamerka teraz nie widzi, ale na horyzoncie nawet Skrzyczne widać. I małe Skrzyczne tam równie. Także stąd można też przejść górami do Wisły, do Ustronia, no i do Szczyrku oczywiście. Dobra, to sobie popatrzę na mapie, co tutaj ciekawego wam tu opowiedzieć, bo za bardzo nie jestem tak zorientowany. To takie jakby całe wzdłuż rzeki, widzicie, domy są, ale to są chyba domy też takie rekreacyjne. Nie wiem, czy to są całkowicie domy mieszkalne. I tak sobie lecimy.
Poruszam się średnio, tak nieraz mówię, około 50 na godzinę na odpuszczonych trymerach. To jest taka moja prędkość przelotowa, czyli w godzinę robię 50 km. I w zależności, czy mam wiatr w plecy, czy pod wiatr, to wtedy lecę prędzej albo troszkę wolniej lecę. Bywam tutaj zawsze. Zawsze tu do tej Brenny wpadnę chociaż raz w roku, bo tyle tych jest miejscowości w koło, że czasami nie da się prędzej. Potem stąd gdzieś tam poleciałem sobie na ten, już wam powiem, na Chełm prawdopodobnie. Tak gdzieś zawsze się jakąś traskę zrobi. To się tu wleci, to się tam poleci. Ten widać, teraz nie jestem akurat wysoko bardzo. I właśnie jak tu leciałem, to sobie z myślą o tym, że poleciałem nad rzeką, tak jak kiedyś poleciałem w Bielsku Białą rzeką aż do Kaniowa, to tu sobie właśnie postanowiłem wtedy w lipcu lecieć nad rzeką i materiał puścić go bez cięcia. O, tu jest ta właśnie odnoga, co ja tu potem chyba to tutaj wleciałem z powrotem. Tak, tak. Tam potem. A dobra, to potem wam powiem. Tam po prawej stronie to są górki Kotarz. Takie szczyty są właśnie. To jest Kotarz, ma 974 metry. Ale to tam, dobra, teraz tak tego nie widać na tym ekranie. A tu za chwilę wlecimy do centrum. Centrum właśnie Brennej. O, zobaczcie, jaki tu jest budynek na rzece zbudowany. Ciekawe, czy na szybko to teraz znajdę. Co to tu jest zrobione? Może mi się uda. Jest, pizzeria to jest. Farina. Pizzeria to była.
To jest ulica Wyzwolenia. Ta główna, co tu leci. Tu mamy stadion. Stadion, chyba to jest Biedronka poniżej, tak mi się wydaje. Tak, jest na mapie też Biedronka. Hala, klub sportowy. Tam też widziałem, po lewej był. A tu zawsze są co roku od lat karuzele. Od lat, ile razy byłem w Brennej, to te karuzele. A i amfiteatr jeszcze oczywiście też jest w Brennej. Na dole ekranie widoczny. Kiedyś tutaj byłem, o, po prawej stronie. Byłem kiedyś pod namiotami, ale to było w 91 roku, czyli 30 lat temu. A więcej niż 30. W sierpniu, dawno temu. Także tu jest pole namiotowe. Jak ktoś ma ochotę przyjechać kamperem, przyczepą, kemping Kotarz się nazywa pole namiotowe. Popatrzcie się, jakie są te w rzece takie porobione z kamieni. Takie przejścia jakby. Takie zaporki małe zresztą, no. Po lewej stronie, tylko widzicie, lecę dosyć nisko, to nie widać. Jest Błatnia. Góra Błatnia, tam jest hala. Czy 917 ma Błatnia. O, a tu widzimy taki mały... Aha, dobra, ja tak się kółeczko sobie zrobiłem i zaraz wróciłem z powrotem. Zalew Hołcyna się nazywa. Zalew Hołcyna, na rzece Hołcyna. Lipcowe to takie fajne są kolory. Czerwiec, lipiec. Zieleń taka w pełni. I tam lecimy prosto. Co tutaj jeszcze powiem wam na mapie, co tu zobaczę. Widzę, że tu się nazywa ulica Bukowa już. W Brennej. I tam prosto doleciałem prawie do przełęczy Karkoszonka. A stamtąd potem można wyjść na przełęcz. Ona ma 729 metrów nad poziomem morza. A później się schodzi już do Szczyrku.
Jakby tu taki tunel zrobili na końcu. Tunel do Szczyrku. To wtedy byłaby dodatkowa droga ze Szczyrku przez Brenną. To by się nawet możliwie całkiem fajnie zrobiło. Przez Brenną do Szczyrku. Bo teraz do Szczyrku można przejechać albo od Wisły, albo od Buczkowic. Oczywiście tam są korki, albo w sezonie to już narciarskim to już całkowicie jest tam zakorkowane. A tak to już po prostu jest. I tutaj zaraz dolecimy do końca i tam właśnie ośrodek taki jest narciarski. Będzie po prawej stronie, ale nie wiem, jak się nazywa. Nie jest pokazane, dziwne. Na mapach Gogli. To wam nie powiem teraz. Zaś ktoś napisze komentarz, że mogłem się przygotować. No mogłem, ale by to trwało kolejne pół roku, zanim bym się wziął za taki filmik. Sami sobie możecie zobaczyć, jak ktoś będzie zainteresowany, jakie są narciarskie stoki w Brennej. I ta rzeka, popatrzcie się, taka zalesiona się teraz zrobiła, że prawie jej nie widać. Ale starałem się tutaj lecieć, żeby wam pokazać. Tu musiałem się właśnie wznieść się musiałem, bo bym był za nisko. Tak zawsze się staram latać nad takimi miejscami, żeby mieć w razie co dolot do jakiejś łąki, czyli do awaryjnego lądowania. Bo te lądowania awaryjne to już w życiu mi się kilkanaście trafiło, ale na szczęście zawsze miałem jakąś łąkę bezpieczną do wylądowania. Albo się nieraz pytacie, czy latam w zimie. Oczywiście, że latam, ale to nie jest tak często jak w lecie, bo musi być, jak jest wiadomo, minus 10, to już się teraz nie biorę na takie loty. Kiedyś na moich, <laughs> dawniej w 2014 chyba to było roku, Albo nie, wcześniej to musiało być. Przy minus 14 pojechałem latać. Ale to było naprawdę już zimno. Jeszcze człowiek nie wiedział, że tak będzie zimno w powietrzu. Na dzień dzisiejszy to taką przyłbicę mam na kasku. Poubierany jestem. Dobra, dobra, patrzcie się. Ja tu zaraz będę zawracał. I tu jest ten właśnie. A czy nie wiem, czy ten jest jakiś narciarski, bo nie jestem na tyle zorientowany, chociaż nieraz słyszałem, że ludzie jeżdżą właśnie do Brennej. Być może to jest to. Tylko że nie ma na mapie, no to co ja wam powiem. Nie widzę. Dobra, trudno. A tam dalej to by się dało przejść na Biały Krzyż. Nie byłoby już daleko. A ta rzeka to chyba tutaj skręca, chociaż nie jestem pewny. Zaraz się chyba pogubię, dobra. Nie, Brennica wypływa spod przełęczy jednak. Dobra, nie tutaj. Nie widzę tu żadnych tych orczyków, ale być może są. A tutaj popatrzcie się, urwę ten filmik i przeskoczę tam na tą, bo tu miałem pod słońce, to już nie było sensu lecieć, pokazywać, znaczy lecieć, pokazywać teraz. Także przeskoczymy tam za centrum. O, tutaj. Dobra, jest centrum. Centrum Brennej. Karuzelę po prawej stronie widać. I tu przez tą górkę przeskoczę. O, tutaj widać też jakieś narciarskie orczyki chyba. W centrum Brennej. A w Brennej to wam za chwilę powiem na końcu filmu. Tam taki dom stoi. Się nazywa Arka. Roberta Koniecznego, projektanta. W 2016 roku ten dom wygrał w konkursie na świecie. Ja go pokażę w miarę z bliska, jak wracać będę z tej dolinki.
Tutaj mi właśnie kolega przez radio mówił coś ciekawego, że tu jakiś kamieniołom jest. Albo zaraz sobie przybliżę. Jakiś kamieniołom. Ale zapomniałem sobie, co on to mówił o tym kamieniołomie. Że coś z niego właśnie robią. Ale nie wiem teraz. Właśnie Grzesiek na radio mi to mówił. Stąd mi się to teraz przypomniało. Leśnica. Na Leśnicę teraz lecę. O, tam w tle chyba widać wielką Czantorię. Tak mi się wydaje. Muzykę, co słyszycie, to mi brat nagrywa. Ja to tak powtarzam za każdym razem, bo ostatnio zaś miałem problem. YouTube się przyczepiło. Gdzieś się <laughs> doszukali, że to akurat gdzieś to jest podobne do czegoś tam. Jakiś utwór do czegoś. A tam po lewej stronie, tylko kamera nie obejmuje, jest hala Jaworowa. Hala Jaworowa na 918 metrach znajduje się. Barany, znaczy nie barany, tylko owce tam wypasali. Dawniej na pewno. Tu na końcu jest właśnie ośrodek Sky Dolina Brenna. Piszę na mapie. Nie widzę na mapie, gdzie jest ten, gdzie są wyciągi.
Jest całkiem co innego, jak się leci na żywo. Ja w powietrzu nie muszę słuchać radia, bo mi przeszkadzało. Po prostu sobie mam słuchawki, peltory wygłuszające silnik i tak sobie powolutku przemierzam, zwiedzam okolice. Tak ponagrywam te filmy, potem mi szkoda ich kasować. Później tak sobie myślę, co z tym zrobić materiałem. Pociąć go, zrobić 10-minutowy filmik, czy może z pół godziny niech ma. I to zawsze taki problem. Ja to tak jestem oblatany w tych okolicach, ale dla kogoś, kto, nie wiem, w życiu nie będzie leciał tak jak ja, to to jest na pewno ciekawe, a jeszcze bardziej ciekawe jest dla tych ludzi, co akurat znają te okolice, bo ja to po prostu wiem. Sam bym nieraz chciał coś zobaczyć. O, hala jaworową się pojawiła mi po lewej stronie na ekranie u góry. Sam bym chciał nieraz zobaczyć takie rzeczy, co na przykład nie mogę polecieć. Nie będę wymieniał, ale tak to jest, jak się zna okolice, to się bardzo chętnie popatrzy. Zimową porą, tam kiedyś do Wisły leciałem, też tędy. Też tędy, właśnie takie wtedy. O, przeskoczyłem już teraz właśnie do Brennej. Pokazać wam tą arkę Roberta Koniecznego. To było na powrocie. Także zobaczcie, taki dom betonowy na stoku. Jak się do Brennej jedzie, to on jest po prawej stronie, tam go wypatrujcie. Taki jest przeszklony. A teraz z drugiej strony. Tak to wygląda. Taką sobie arkę zaprojektował. No i jeszcze wygrał w konkursie. Wiadomo, że on tam na pewno nie mieszka. Nie wiem, co z tym domem. To tyle. Dziękuję.